Całość baczność. Wartownicy przy pomniku warta.
Baczność! Stój! Zwrot!
Całość baczność. Poczty sztandarowe prowadzić. Spocznij.
Całość. Baczność. Do hymnu. Dzisiejsza uroczystość to sto piąta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Witam serdecznie na tej uroczystości władze naszej gminy na czele z burmistrzem Dariuszem Strugałą. Witam również Radę Gminy na czele z przewodniczącym Romanem Matuszakiem. Szanowni Państwo, pierwsza część się odbyła w kościele. Ksiądz Sawik mówił o wartościach, o tych, które uzyskaliśmy podczas odzyskania niepodległości, czyli o wartościach religijnych, duchowych, o patriotyzmie, o miłości do ojczyzny. Później mieliśmy wspaniały przemarsz, manifestacje tutaj po całym Jaraczewie prawie. No i znaleźliśmy się w trzeciej części i w tej trzeciej części ja chciałbym się przed pomnikiem odnieść do faktów związanych właśnie z Dniem Niepodległości. Dzień jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku był przełomowym momentem w dziejach Europy i Polski. Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty przyniósł po stu dwudziestu trzech latach niewoli narodowej i powstańczych zrywów wolnościowych narodziny niepodległego państwa polskiego, drugą Rzeczpospolitą. Dokonała się rzecz, do której dążyła, na którą czekała, na którą czekało wiele pokoleń Polaków. Nadeszła upragniona wolność. Świętujemy dziś ten jakże ważny dla nas Polaków dzień, Narodowe Święto Niepodległości. Dzień, który przynosi wiele radości, by go obchodzić. Dziś możemy celebrować naszą niepodległość bez przeszkód.
W wolnej Polsce i w kraju, w którym bazując na kartach historii i wyciągając z niej wnioski, musimy pamiętać o bezpieczeństwie i spokoju. Musimy jednak pamiętać, że ten spokój nie jest nam dany oraz na zawsze. Musimy mieć w pamięci tą lekcję historii. Należy robić wszystko, aby w ten, ten spokój, tę daną nam niepodległość zadbać, aby nasze dzieci i wnuki oraz prawnuki mogły z niej w przyszłości bez przeszkód czerpać i korzystać. Dziś my, dzieci, młodzież, dorośli, członkowie stowarzyszeń i organizacji, yy, społeczeństwo i władza, wszyscy uczestnicy świętujemy niepodległość przy pomniku w Jaraczewie. Dajemy przykład, jak należy świętować i cieszyć się z wolności. Obecnością i postawą wyrażamy swoją wdzięczność i cześć naszym walecznym przodkom powstań narodowych, twórcom drugiej Rzeczypospolitej, obrońcom odzyskanej niepodległości. Chylimy dziś czoła przed wszystkimi rodakami, którzy stanęli do tej walki o niepodległość. Miejsce, przy którym jesteśmy, skłania nas, by pamięcią ogarnąć wszystkich Polaków, którzy oddali za ojczyznę życie. Przede wszystkim mieszkańców ziemi jaraczewskiej. Mhm. Składać będzie harcerz w imieniu Edy Schaff, przyjaciół Jaraczewa z Niemiec. Proszę bardzo. No i proszę Państwa, ostatnia wiązanka, widzę przewodniczący Rady Powiatu, Jasiu Szczerbań oraz poprzedni starosta Teodor Grobelny. Składają wiązankę w imieniu powiatu, mam nadzieję. Owa oraz Towarzystwa Powstania Wielkopolskiego.
Szanowni Państwo, wiązanki złożone, możemy uczcić minutą ciszy wszystkich tych, którzy oddali życie za ojczyznę. Całość baczność. Dziękujemy orkiestrze. Brawo, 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 prawda? O, właśnie, na wesoło musimy, jest to wspaniała uroczystość. Dziękujemy im, gratulujemy, że tak pięknie grają. A ja chciałbym już pomalutku kończyć tą uroczystość, ale żeby ją skończyć, to musimy wszystkich pomalutku wyprowadzić. Niemniej jednak, e, tak, oddamy głos panu burmistrzowi.
Szanowni Państwo, tak licznie zebrani, droga młodzieży do dzisiejszej uroczystości. Ja dziękuję harcmistrzowi Andrzejowi Szymczakowi, że powiedział Państwu w krótkich słowach, co to jest za dzień jedenastego listopada. Ja chciałbym się tylko w krótkich słowach odnieść do tego, co Andrzej przedstawił. jedenastego listopada osiemnastego roku, od tego zaczęła się nasza wolność. jedenastego listopada to jest dzień, w którym wywalczono nam niepodległość. Jest jedenastego listopada jest to dzień, gdzie dziękujemy. Dziękczynny dzień dla tych wszystkich, którzy polegli, którzy wywalczyli wolność, jakże nam potrzebną wtedy i wywalczyli ją, co najważniejsze, do dnia dzisiejszego. Jest to święto z jednej strony dziękczynne, ale z drugiej strony jest to też żywa lekcja historii, ponieważ ta historia, o czym mówił ksiądz, lubi zataczać się kołem i może się, co nie daj Bóg, powtarzać, a mam na myśli tutaj te rzeczy, które się działy przed jedenastego listopada i to, co ewentualnie mogłoby nas czekać, gdybyśmy snuli jakiś czarny scenariusz. Andrzej wspomniał o tym, może nie dosłownie, ale co roku, jak pamiętam, padały słowa, że wolność i niepodległość i pokój nie jest nam dany raz na zawsze. I myśmy to powtarzali, ale od paru lat te słowa nabrały większego, głębszego znaczenia od czasu, gdy nastąpił atak na wolną Ukrainę. Wtedy sami doświadczyliśmy pewnego, doświadczyliśmy tego, że może być tak, że ta wolność nie będzie nam dana raz na zawsze, może będziemy musieli o nią walczyć. Te słowa Powtarzane kiedyś bezwiednie, teraz nabierają istotnego znaczenia. Nasi przyjaciele na Ukrainie cierpią, a nam zagraża wróg ze wschodu. To jest realne zagrożenie, więc tym bardziej doceniajmy to, co stało się w osiemnastym roku. Dla mnie święto niepodległości jest świętem najważniejszym dla każdego Polaka. Jest to święto, które powinniśmy czcić i obchodzić wspólnie, tak jak obchodzimy wspólnie to święto w naszej małej ojczyźnie w gminie Jaraczewo. Ja jestem pod wrażeniem, ja jestem dumny, że dzisiaj jest tyle osób. Ja jestem dumny, że jest tyle młodzieży. Jestem pod wrażeniem małych harcerzy, starszych harcerzy, młodzieżowe drużyny, które się u nas rozwijają, pożarnicze również w sposób wspaniały uświetniają dzisiaj to święto. Wojskowi, poczty sztandarowe, delegacje, orkiestra. Tak, drodzy Państwo, święto Dziękczynienia, ale Andrzej, kończąc swoją wypowiedź, mówił, że to jest święto radości. Tak, mamy się cieszyć, mamy z czego się cieszyć, mamy z czego być dumni. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział w dzisiejszej patriotycznej uroczystości. Patriotyzm, jak słowo kiedyś zapomniane, odżywa w tej chwili. Postawa patriotyczna. To, że jesteśmy jednym narodem, dumnym narodem i obyśmy byli wolni. Żeby ta wolność była nam dana jeszcze na zawsze i na wiele, wiele lat, na wiele pokoleń. Dziękując wszystkim, życzę wspaniałej zabawy. Jutro jest święto jedenastego listopada. Obchodzimy je w gminie bardzo radośnie. Gminny Ośrodek Kultury nie tylko dzisiaj przygotował tą uroczystość, ale też przygotował dla Państwa szereg imprez. Proszę się zapoznać, one są publikowane na stronie GOK-u i naszej y, stronie urzędowej. Jeszcze raz kłaniam się Państwu, dziękuję za obecność i życzę wszelkiej zabawy, pięknej zabawy w dniu jedenastego listopada. Dziękuję bardzo.
Brawo, brawo. Szanowni Państwo, to ja jeszcze uzupełnię. Pan burmistrz mówi, że jest dumny, a my się cieszymy, bo ja przyglądając się dzisiaj na tą uroczystość, też jestem no, zdziwiony, że aż tylu, tyle osób bierze udział w takiej uroczystości. Czyli naprawdę możemy być dumni, ale to dlatego, że mamy wspaniałą władzę, która organizuje nam takie uroczystości. Całość baczność, poczty sztandarowe wyprowadzić.